Witam wszystkich akwarystów po krótkiej przerwie. Nie było mnie trochę, ale z okazji, że mój zbiornik już tutaj rok czasu stoi, odkąd go zalałem, odkąd puściłem ryby, więc jest taka mała okazja, żeby podsumować te 12 miesięcy, co tutaj się wydarzyło, jak to wszystko leci. Zbiornik, tak powiem pokrótce, ma około 540 litrów. Pływa w nim 10 dyskowców, do tego kiryski, sterby wenezuelskie, neon czerwony pomieszany z zielonym. Pływa parę galaksji rasbor i niedawno wskoczyły tutaj dwa szydliki iglaste. Bardzo fajne rybki. Z paletkami, odkąd je prowadzę, nie miałem większego problemu. Na samym początku, przed rokiem, gdy zakładałem ten zbiornik, po 5 tygodniach te ryby tutaj wskoczyły do tej wody. No, wyższał tego NO2, NO3 był trochę większy, trochę na początku się płoszyły, ale z czasem ustabilizowała się sytuacja tutaj biologiczna. Zbiornik dojrzał, filtry dojrzały i ryby od tego czasu, można powiedzieć, czują się wyśmienicie. Kupiłem je w takiej dość uniwersalnej średnicy 10 cm. Teraz już tak można powiedzieć fajnie dorosły. Niektóre są ciut większe, niektóre ciut mniejsze, ale najważniejsze, że pływają fajnie wyprostowane, mają ładne kolory, nie są jakieś pociemniałe. Utworzyły mi się tutaj 4 parki, które na przemiennie cały czas składają ikrę. Oczywiście nic się z tego nie wylęga. Przy takiej obsadzie ryb te młode larwy kiedyś tam wyklują, zaraz są zjadane, ale nie na tym mi zależy. Zakładając ten zbiornik, z racji tego, że stoi tutaj w pokoju gościnnym, zależało mi, aby to był taki zbiornik pokazowy. Chciałem, żeby nie tylko wyglądały tutaj fajnie ryby, ale też aranżacja pomieszana korzeni, kamieni i roślin powodowała, żeby można było sobie miło na taki zbiornik popatrzeć. Dlatego postanowiłem też zakupić odpowiedni podkład, żwiry do tego zbiornika, odpowiednie kamienie, oczywiście wszystko tak, aby tym rybom tutaj było jak najlepiej, żeby ten odczyn tej wody Pozostawał niezmienny, żeby tutaj mi ta fizyka i chemia wody nie wariowała. Po roku czasu mogę powiedzieć, że to naprawdę zdało egzamin. Kto tam chciałby się czegoś więcej na ten temat dowiedzieć, to zapraszam na te wcześniejsze moje filmiki. Tam trochę więcej opowiadam o tym, jak zakładałem to akwarium, jakich używałem kamieni, roślin i tak dalej, i tak dalej. Skąd są ryby. Ryby, te paletki, które tu widzicie, są codziennie karmione, można powiedzieć tak dwa razy teraz. Już odszedłem od podawania im produktów mięsnych. W początkowej fazie dostawały takie pokarmy, ponieważ te ryby były nauczone już na hodowli, żeby te mięso serc wołowych dostawać. Ja im na początku to dawałem. Troszkę mi to tutaj wprowadzało zamęt z wodą, bo przy takich 10 rybach ta woda cały czas mi trochę opadało to pH, ale po jakimś czasie zrezygnowałem, gdzieś koło wakacji to było, zrezygnowałem kompletnie z tego, aby im podawać mięso i pochodne tego. Zastosowałem już tylko granulaty, mam ich chyba teraz 5 czy 6 różnych rodzajów i podaję im granulaty, bardzo chętnie jedzą i tak widzę, że nawet na tych granulatach one jakby takie lepiej wybarwione są, nie są takie ociężałe, nie są też takie napuchnięte jak od tego mięsa. Po prostu, można powiedzieć, zdrowa ryba. Roślinki też bardzo fajnie rosną. Teraz zimą nie ma tutaj takiego światła jak latem. Tutaj okno jest od południowej strony, latem trochę więcej tego słońca tu wpadało, trochę więcej glonów. Teraz zimą tego słońca jest mniej. Przy świeceniu około 8,5 godziny naprawdę wygląda to wyśmienicie pod względem glonów, aż jestem naprawdę w szoku, jak można po prostu nic nie robiąc, tylko podmianami te glony tutaj utrzymywać w ryzach. Miałem, nie powiem, nie miałem problem z cyjanobakteriami, no ale no to nie glony, to bakterie. Tutaj użyłem jakiś czas temu, już parę miesięcy temu, Chemiklina, jednorazowa dawka, do dzisiaj po prostu zero tych cyjanobakterii w akwarium, woda nie śmierdzi i to wszystko fajnie rośnie. Od czasu do czasu podaję im, znaczy to nie rybom, tylko roślinom podaję trochę żelaza, bo zauważyłem, że mam bardzo znikomą ilość żelaza w wodzie kranowej, więc co jakiś czas trochę im tutaj podaję. Do podmian używam wody 50% osmotycznej, 50% wody kranowej, raz w tygodniu. Podmianka 100 litrów.
No i ryby sobie tak tutaj rok żyją. Rośliny trochę urosły większe, co jakiś czas je przycinam, tak żeby na środku tej takiej wyspy były miejsca, żeby te duże już teraz ryby mogły sobie swobodnie wpływać i wypływać, takie jakby w jaskinie. Widzę, że im się to podoba, bo często korzystają z tych takich moich tutaj kryjówek, które im zrobiłem, które im wyciąłem. Nie są jakieś pociemniałe, dobrze wybarwione, więc wydaje mi się, że im tutaj jest naprawdę bardzo dobrze. Jakiś czas temu, tak jak już wspomniałem, dokupiłem do tej mojej ekipy dwa szydliki iglaste. Są to takie rybki bardzo, bardzo długie, też z Amazonki, z dorzeczy Amazonki. Muszę powiedzieć, bardzo fajne rybki, bardzo mi się podobają. Pływają cały czas aktywnie, nie tak jak inne zbrojniki, że siedzą cały czas w ciągu dnia. Je bardzo często widać, jak sobie na liściach, na korzeniach pływają. Takie śmieszne mają noski, naprawdę bardzo fajna ryba, polecam. Też zauważyłem, że bardzo aktywnie zjadają glony. Gdzieś jakiś glon się pojawi na jakimś liściu, nawet takie pylaste, zielone punkciki. One natychmiast pojawiają się na tych liściach i je zlizują i naprawdę dobrze im to widać służy, bo też rosną, one są tylko roślinożerne, więc te ryby się tutaj fajnie mi przyjęły, te dwa szydliki. Miałem też tutaj wpuszczone zbrojniki L46 i L173. Dość małe zbiorniczki, tam około 4,5 cm. Wieczorem je tylko na razie niestety mogę oglądać, nie mogę nic nagrać na ten temat, bo po prostu one cały dzień siedzą schowane w tych jamkach, w tych kamieniach Dragonstone, są takie otwory, one tam po prostu sobie wchodzą. Z przodu nawet wystawiłem dwie takie małe groty. Myślałem, że któraś może zostanie zasiedlona przez tego zbrojnika, no a niestety są chyba za małe, boją się, może tych ryb się boją, bo to są też duże ryby. No i tylko wieczorem niestety wypływają. Może jak podrosną, staną się trochę bardziej śmielsze i będą wypływać. Tak. Rozsadzałem trochę też bucefaleandr, czyli tych takich epifitów, roślin epifitów, które rosną nie w żwirku, tylko właśnie na kamieniach, na korzeniach. Miałem tutaj bardzo dużo tej bucefaleandry, ale tak jak już kiedyś wspomniałem, sporo mi się wypisało. Nie wszystkie podgatunki tej rośliny, chyba tutaj chodzi o może ciepłość tej wody, że jest za ciepła lub może coś pH za małe. Nie wszystkie chciały mi rosnąć, gniły. Te, które przetrwały, zacząłem rozhodowywać, przyklejać je tutaj do korzeni. No i one fajnie rosną, nie obchodzą żadnym glonem. No i z tego jestem też bardzo zadowolony.
Lotos bardzo fajnie też rośnie, tu na środku widać jego liście. Jakiś czas temu rósł w takim tempie, że dosłownie jednego liścia wypuszczał na 2 dni. Teraz od jakiegoś miesiąca praktycznie stanął. Ani te liście nie wychodzą na taflę wody. Te 4-5 listki sobie cały czas jest, nic nie wypuszcza nowego. No chyba naturalnie wiedzą, że po prostu jest może tego światła tyle mniej, że im te 5 listków wystarcza. A mi się to nawet podoba, bo nie rosną te liście duże. Są tak na, można powiedzieć, 70% wysokości tego zbiornika, więc fajnie można je obserwować. Ładne, ładne kolory, takie soczyste, więc z tego też bardzo się cieszę. Co tu jeszcze powiedzieć? Może o filtrach powiem. Miałem jakiś czas temu taką trochę niefajną sytuację. Nie myślałem po prostu, że te ryby tak mogą brudzić w tej wodzie. Zauważyłem, że strasznie mi takie się zrobiły płochliwe te ryby i tak nie wiedziałem za bardzo, od czego jest, to czym to jest spowodowane. Z moich tam zapisek wynikało, że jakieś półtora miesiąca temu czyściłem filtry, więc nie powinny się zabrudzić, no ale ewidentnie te ryby były popłoszone. Woda do podmian szła zawsze taka sama, więc tutaj też nie mogło nic wpaść do tego jakiś toksyn. Granulat ten sam, więc skusiło mnie to do tego, aby zajrzeć w te filtry. No i muszę przyznać, po prostu jedno wielkie gnojowisko tam zastałem. Okropnie to wyglądało. Wszystkie te kasety w tych filtrach, w dwóch filtrach dużych, były tak zaszlamione, że po prostu pół godziny to czyściłem jeden filtr, żeby on w ogóle jakoś wyglądał. Mimo to, że pompa ciągnęła tą wodę, no ale no, były na tyle brudne, że no tam na pewno te bakterie nitryfikacyjne miały z tym problem, żeby to wszystko ogarnąć. Po wyczyszczeniu tych filtrów, no okazało się, że jak palcem, jak ręką odjął, ryby już za 2-3 dni znowu były takie jak zawsze, czyli jasne, chętnie pobierały pokarm, no i fajnie pływały po całym zbiorniku, nie siedziały gdzieś pochowane. Także jak ktoś jak ma takie ryby większe, a widzi, że jakieś tam problemy są, no to polecam co jakiś czas sprawdzać te filtry, bo tutaj może być duży problem, że gdzieś tam te może strefy beztlenowe się będą tworzyły i ta woda no może nie być taka idealna, jak nam się wydaje. Choć rośliny tutaj nie wykazują żadnych tutaj problemów, mają więcej tego azotu, więc sobie pobierają, fajnie rosną, ale dla tych ryb są bardzo takie uwrażliwione na ten azot, więc filtracja musi być bardzo dobra. No i teraz mam w telefonie ustawiony budzik, co 2 miesiące po prostu odpinam filtry, czyszczę je, prefiltry, jak i te gąbki, te złoża, które są tam niżej, bo już wiem, że przy tych rybach, przy takiej wielkości, no trzeba co 2 miesiące tam zajrzeć do tego kubełka.
I tutaj już chyba zakończę ten temat tego odcinka, tylko chciałem tak się tutaj pochwalić, zaprezentować, jak to po roku leci. Jak komuś się ten temat o dyskowcach podoba, taki zbiornik podoba, to zapraszam do pozostawienia chociaż małej łapki w górę. Za jakiś czas odezwę się znowu, może nagram jakiś znowu taki tematyczny odcinek na temat tych ryb. Coś o tym pomyślę. Na razie dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.